Witam wszystkich. Chciałem Wam pokazać, to się może przesunę trochę tutaj. Chciałem Wam pokazać, jak y, usprawnić I Ż A osiemnaście. Y, proszę. I Ż A czy M R osiemnaście, w sumie to samo. Y, produkcji rosyjskiej. Karabin sztucer w zasadzie łamany. Mój akurat jest w kalibrze dwa dwa trzy Remington. Ja już go wcześniej rozebrałem. Wcześniej go, roze-, wcześniej go rozebrałem z tego względu, z tego względu, że usprawnienia w tej broni, usprawnienia w tej broni mają na rzeczy ta, mają na rzeczy to, aby spust działał yy, bardzo delikatnie. Jak każdy zresztą wie, w tej, yy, w tym sztucerze spust jest yy, stosunkowo twardy. Yy, I wcześniej już zdążyłem to rozebrać, tylko chcę tak szybko, na szybko pokazać, co trzeba zrobić, żeby spust był delikatny i bardzo czuły. A więc yy, trzeba, że tak powiem, tu ze szkieletu yy, roz-, wykre-, wyciągnąć yy, kurek i nie wiem, czy to będzie widać, ta mie-, to miejsce, może tak pokażę, to miejsce musi być wypolerowane, to i to. To miejsce i to miejsce musi być wypolerowane na kurku. Musi być wypolerowane część, która się składa w spuście. Tak to wygląda. Tak to jest, tak to jest wmontowane tu od dołu. Trzeba wyciągnąć ze spustu tą część I musi być wypolerowana ta krawędź i ta krawędź do lustra. Tutaj o, idealnie musi być wypolerowane to i to. I trzecia rzecz, która musi być, to trzeba wypolerować tą sprężynę. Sprężyna się mieści tutaj. Ona się mieści tu, tu jest przykręcona. Ta sprężyna trzyma, jest, trzyma napięcie spustu.
Przemiennik Gdyński. Stanisław Roman dwa Celina.
O, przemiennik się odezwał w Gdańsku, w Gdyni. Tak, ta sprężyna jest przykręcona tutaj. Trzeba ją wykręcić. I musi być wypolerowana ta, ta część. Ta część musi być wypolerowana idealnie. O, do, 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 do gładkiego. Pod tą sprężynę fabrycznie ona była przykręcona w ten sposób. Ale pod tą sprężynę ja teraz założę jeszcze taką małą podkładkę. Przyjdzie, przyjdzie pod tą sprężynę i ona będzie, tak pokażę, ona będzie założona tak tutaj pod tą podkładką. Z tego względu, żeby był bardziej, będzie bardziej miękki, będzie bardziej delikatny ten spust wtedy. No dobra, to by było tyle. To by było tyle. Nie wiem, czy komuś pomogłem. Fakt, że to już przypomniało mi się, aha, jeszcze wypolerowałem tą część od kurka, ale ona nie ma istotnego znaczenia tutaj. Z tego względu, że tu jest pin taki, który kołek, który w, jeśli jest napięty, napięty spust, napięty kurek, kołek wystaje z tej, z tej dziurki. A ja wypolerowałem to tylko po to i, tylko po to i wyłącznie, żeby tutaj było to bardziej miękkie, żeby, bo tu widać takie wyszlifowania. Z czasem by to się pewnie wytarło albo co, a tak to yy, będzie ładnie miękko to chodziło. Ale to, to nie ma znaczenia do spustu. To jest taka tam inna sprawa. Yy, elementy do spustu, które żeby spust miękko pracował, lekko i, i bardzo, żeby był bardzo czuły, to tak jak już mówiłem, trzeba, trzeba wypolerować tą część na kurku, tą krawędź, tą krawędź i to tylko.
Sprężynę i to, co się mieści w spuście, to, co się mieści w spuście, czyli część tą i tą krawędź. I nic wszystko. I to wszystko. I wystarczy do zmon-, o, jak to jest ładne, teraz świecące. Yy, ja pol-, aha, jeszcze tak. No właśnie. Bo ja polerowałem to. Yy, moment. Gdzie to mam? Ja polerowałem to papierem. Najpierw, najpierw, najpierw yy, polerowałem to papierem. Tu mam oderwany, mam to. Gdzie ja położyłem tamte? Ach, mniejsza o to. Yy, polerowałem to papierem tysiąc. Te wszystkie części, a potem papierem dwa tysiące. Te, te tu wszystkie części, nie? Te części są na koniec papierem dwa tysiące. No i to tyle. Najpierw trzeba wziąć, zastosować papier tysiąc, potem dwa tysiące, wypolerować, ładnie nasmarować, złożyć. Efekt będzie naprawdę bardzo zadowalający. Wiem, że dużo kolegów ma ten karabin w swoim składzie. Niektórzy nawet z niego polują. Niektórzy uważają go za, za taki trochę niedoceniony, ale uważam, że jest bardzo dobry. Bardzo dobry, bardzo dobry karabin, długi, długa lufa, yy, kuta na zimno, celny. Oczywiście i tak trzeba zastosować amunicję taką. Yy, trzeba dobrać amunicję do, do, do tego karabinu. Strzelam z amunicji G G dwa dwa trzy Remingtona i wyszła teraz taka tam koreańska amunicja.
Nie pamiętam teraz nazwy. Dosyć tania, ale bardzo, ma nawet dosyć dobre skupienie z tego karabinu robi. Aczkolwiek Barnaula nie polecam. Rosyjskiej. Choć broń jest rosyjska, ale, ale ona nie lubi, nie lubi, ta broń nie lubi rosyjskiej amunicji. A,
Dzięki, zrozumiałam.
tak to wygląda. Mój karabinek, tak jak już mówiłem, jest w, w kalibrze dwa dwa trzy Remington. Bardzo fajnie, bardzo fajnie yy, on lata. O, nie, lufa długa. Niedawno założyłem lunetę. Nie tam żadną markową. Taką tam pierwszą, lepszą. Do. Sprawuje się bardzo fajnie. Ja jestem zadowolony. I to najważniejsze. Dobrze, jeśli komuś podpowiedziałem, co ma zrobić, żeby spust był miękki, to będę się cieszył, jeśli ktoś to zrobi i u niego będzie też to pracowało. Polecam modyfikację, bo broń naprawdę jest ciekawa. Pozdrawiam, Daszbur, do spotkania.